Cześć wszystkim! W związku z tym, że musieliście czekać aż prawie miesiąc na naszą pierwszą produkcję, ja oraz cała nasza ekipa chcieliśmy za to bardzo gorąco przeprosić. Jeszcze chciałbym wam bardzo gorąco podziękować za nasze ponad 100 lajków. Jesteście dzielni, udało wam się aż tyle zgromadzić, jesteśmy bardzo wdzięczni. Dziś pokażemy wam coś pięknego. Ja numer jeden. Ozil, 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 Ronaldo, Ronaldo, Real, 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 tak. Numer 2.
Żebym nie... Materac?
I 3. 2001, 2002, 2003, 2004.
Słyszysz?
No w którym by im tu dzisiaj dupę strzepać? W którym? W tych nie. Jeszcze krew została. To nie, w tych nie. Te. Nie przestraszą się. Ha. Wy dzisiaj będziecie moją prawą ręką.
Hej, dupsi, mupsi, ciupsi, lupsi, kupsi, kupsi, prupsi, justi.
Tylko na twarz. Porada na dziś! Bądź jak ja! Jestem piękny, jestem twardy i do tego mam suche żarty.
Chwila! Czy ten koleś wam się podoba? Jeśli tak, nie zapomnijcie powiedzieć znajomym!